Rozdział 19. 14. Batalion na stanowiskach. Teraz, będąc między nimi, dowiaduję się, jakie to 3 tygodnie trwają w tej niepozornej, pozycyjnej wojnie, o której tak mało się znajduje w gazetach, a jednak tak wiele w szpitalach. Pozycję między wzgórzem klasztornym a masywem Monte Cairo trzymaliśmy częścią sił korpusu. Północna część tego odcinka, wzgórze Castellone, miała pozycje dalej położone od nieprzyjaciela i obsadzające ją pułki kawaleryjskie, Karpacki i 15. Poznański, miały stosunkowo lżejszą służbę. Natomiast na wzgórzu 706 i na stokach wzgórza oraz na dalej pod klasztor biegnących wzgórzach i wyniosłościach pozycje obu stron zbliżały się, zwłaszcza ku klasztorowi, na rzut granatu ręcznego. Przeciwnicy tam warowali przeciwko sobie na terenie niedawnego nieuprzątniętego pobojowiska. Tam, na ten wąski 2-kilometrowy odcinek między pierwszą brygadą gwardii czwartej Dywizji Angielskiej zajmującej część miasta Cassino pod stokami klasztornego wzgórza, a między 15. Pułk Ułanów, dziedziczący po Francuzach pozycję na Castellone, wepchnięto i ukryto nasze niemal 3 bataliony i 96 moździerzy. Niemcy stawali na głowie, aby zidentyfikować, kto jest przed nimi, aranżowali ciągłe prowokacje. W tym ciężkim trwaniu korpus począł zapisywać pierwsze karty bitwy o Monte Cassino. 20 kwietnia major Ziobrowski, dowódca 14. Baonu, pojechał na rozpoznanie odcinka, który jego baon ma zająć. Odcinek trzymają Irlandczycy. Bladzi, wymęczeni, nieogoleni, w nieoczyszczonych butach, mający wygląd spłoszony. A przecież jest to sławna ze swych walk 78. Dywizja, poprzedniczka karpackiej nad Sangro, dywizja, która przebyła kampanię libijską i brała udział w desancie na Sycylię. Snać to tu trwanie wypompowuje żołnierza. O godzinie 5 nad ranem ruszył na rozpoznanie wzgórza 706. Mgła rozproszyła się. Wylazł z niej straszliwy masyw Kairo i pochylił się jak Guliwer nad Liliputem. Nie da się zaprzeczyć, że pierwsze wrażenie, jakie się wówczas odnosi, jest jak najprędzej się ulatniać.
Z mgły wylazł i grzbiet, który batalion miał zająć. Z rzadka porośnięty, skalisty, niegościnny. Z mgły wyszły płyciutkie stanowiska dołki zajmowane przez Irlandczyków. Cięcie drzewa na budowę schronów ściągałoby ogień. Zarysowała się łatwość podejścia, cienkość linii własnych stanowisk. Jakaś beznadzieja była w tym wszystkim. Wracający ze służby żołnierze rzucali na kupę broń i ekwipunek przed legowiskami. Ogień nękający chodził po tych strupach ziemi, między którymi gniły trupy poprzednich natarć. 23 kwietnia batalion 14 ruszył na luzowanie. Żołnierze przyszli pieszo z Acquafondata do Inferno. Weszli w 5-kilometrowy wąwóz pęknięcie między kilkusetmetrowymi ścianami. Idzie się przez ten wąwóz jak na tamtą stronę ziemi. Mogłyby nad nim być wyryte dantejskie Lasciate ogni speranza. Przenocowali w dołach u wylotu wąwozu na dolinę Rapido. Już tu nieprzyjaciel złożył im pierwsze wizytowe karty wojny. Ogień nękający. Przeczekali dzień. Ruszyli w Dolinę Gęsiego szykiem pelot. 5 kroków żołnierz od żołnierza, odstęp drużyna od drużyny. Jakiż to wróg, pytają siebie, jeśli już tu takie ostrożności. Czerwone nitki biegają z góry w dół, z dołu do góry. Mówią im, że tam, gdzie tak te nitki biegają, to klasztor na górze Monte Cassino. A oni zwykli podorywki pachnącej pod lasonkiem i rowu zaciągniętego rzęsą, w którym grają żaby. Weszli na Cavendish, ścieżkę mulą, która stać się miała drogą polskich saperów. Grały kapele turkuci podjadków. Niektórych potłukły porozrzucane przez pociski kamienie. Pieli się coraz wyżej w górę. Leciały na nich lampiony świetlików. Nieraz woła się na takiego świetlika: kto idzie? Przypuszczając, że się posuwa człowiek z lampką elektryczną. Kiedy podeszli pod pozycję, powitało ich inne światło. W błysku rakiety stanęły na chwilę bliskie, nieruchome drzewa i jar. Irlandczycy, spakowani już, szybko zdawali służbę. Pilno im było przed świtaniem przebyć Dolinę Rapido. O godzinie 3 odcinek był ostatecznie przejęty. Z rana poczęli się zagnieżdżać. Kręcili głowami po gospodarsku na te dołki po Irlandczykach.
Wojaki to te Irlandczyki może i są, ale po pustyni wojowali, a tu leśna sprawa. Ludzie z Hajnówki i ludzie z Puszcz Rudnickiej i Chłuboczyckiej, i Baksztańskiej i Nalibockiej, i Wiśniewskiej, drwale z nadleśnictw wołyńskich, flisacy z Niemna. Zeszli nieco w dół ciąć drzewo na stropy. Robotę trzeba było robić cicho. Wlekli narąbane paliki, a kopacze z fortyfikacji wschodnich, z melioracji zakisłych łąk, z tych tam kopań dołów na kartofle, jazów, smolarni, robili co najgłębszy wkop. Na strop szły belki. Im grubsza, tym lepsza. Na belki szła jedna przynajmniej warstwa worków z piaskiem i ziemią. Na nie dwie warstwy kamieni. Na wierzchu obowiązkowo duże kamienie, jako warstwa detonująca. Przed wejściem ścianka załamana. Budują najchętniej na trzech, tak raźniej. Dwuczuwa, jeden śpi. Porządnie, po gospodarsku. Czytałem list. Ojcze, teraz jestem, gdzie huczy, świszczy, gdzie dudni ziemia, gdzie króluje śmierć. Ale ja mam ją gdzieś. Co mi z niej? Mam schron, gdzie jej nawet czubek kosy nie dostanie. Co innego, całą kosą w sam czubek. Wówczas krucho. Nie ma rady. Tak musi być. To wojna. Zaczęły się długie dni. Zwolna, kiedy przyzwyczajał się wzrok, kiedy narządzał się słuch, ziemia głucha i niema ożywiać się poczynała groźnym życiem. Przed frontem niewidoczny przesuwał się co dzień obserwator moździerzy niemieckich, wypukując ze szmajsera wykryte miejsca. Czubek kosy świstał codziennie nad przemyślnie uzdajanymi schronami. 30 kwietnia pocisk wpadł pod łóżko kapitana Janusza. Zmartwiał kapitan Janusz, a pocisk nie wybuchł. Zadomowił się pod łóżkiem jak pies. Pól martwych wobec różnorodnych ogni właściwie nie było. Wszędzie i na każdym miejscu można było w każdej chwili dostać całą kosą. Zaraz następnej nocy po zajęciu pozycji trzasnęła nawała w placówkę 14 baonu, złożoną z 12 ludzi. 4 zostało rannych, 5 ciężko rannych. Właśnie padał deszcz. Ponuro znosili ich koledzy po oślizłych skałach. Nie ma nic cięższego dla żołnierza, jak dać się zabijać biernie.
Jedyna obrona, jaką rozporządza batalion w tej wojnie na niewidzianego, to własne moździerze. Są to co prawda jeszcze trójczyny, trzycalowe, lekkie moździerze, ciężkie czwórki, moździerze 4,2 cala zbierano dla nas dopiero na gwałt po Tunisach, Egiptach i diabli wiedzą gdzie. I dostarczyć miano dopiero przed natarciem. Z niemieckiej strony dokuczały moździerze ciężkie. Na te nic poradzić batalion nie mógł, ale użerał się z nieprzyjacielskimi lekkimi, stojącymi w zasięgu naszych. Dowódca plutonu moździerzy, porucznik Fajbusiak, natychmiast po zaciągnięciu stanowiska przystrzelał sobie i przekontrolował 9 celów przekazanych przez Irlandczyków. Od dnia natarcia wykrył jeszcze dalszych 9. Prosi pewnego dnia sąsiada, obserwatora artyleryjskiego, aby mu pomógł rozbić wykryte gniazdo moździerzy niemieckich. Obserwator zbył dosyć wyniośle żądania żydowskiej artylerii. Istotnie bardzo zabawnie strzela się z moździerza. Stoi rura krótka i pękata, która ma taką pretensję być lufą jak osioł koniem. Z tej rury jest nakaz. Dajmy na to oddawać strzał co 15 minut. Bo przecież w dni walki pozycyjnej prowadzi się tylko ogień nękający. Leży więc sobie drab rozwalony z gazetą albo z papierosem, co 15 minut ziewając podchodzi do rury i wrzuca przez nią od góry, jak za króla ćwieczka, pocisk. Pocisk uderza w dole o sterczący sztyft i wylatuje z powrotem. I to jest die ganze pastrojkę żydowskiej artylerii. Po chwili tenże obserwator dzwoni do tegoż porucznika Fajbusiaka. Panie, te moździerze poczynają mnie obkładać. Niepamiętliwy porucznik Fajbusiak dał serię i Najświętsza Panienka pomogła. Jak sugerował czynności kanonierskie w żydowskiej artylerii najwyższym szarżom niebieskim jeden ze strzelców. Wysunięty obserwator doniósł, że jeden szwab się rozłożył, a kilku kulga się rannych. Kapitan Janicki, który w tym dniu od rozbitych moździerzy postradał strzelca, telefonuje do porucznika Fajbusiaka. Dziękuję ci, żeś mi skwitował mego chłopaka. Nocą z 7 na 8 maja, kiedy już nabrzmiewały zdarzenia i strony szykowały się gorączkowo do rozprawy, posłyszeli nasi, w jarze pod 706 w Nomanslandzie, jakieś ostrożne, przyciszone roboty ziemne. Poszła salwa z moździerzy, roboty zamilkły. Natomiast z jaru poczęły dochodzić jęki.
Rzecz prosta, że w tych warunkach wszelcy goście byli karą Bożą. Goście się wynosili, a Niemcy na miejsca, w których był ujawniony ruch, pukali, a pukali. Aczkolwiek raz sprawdziło się, że gość w dom, Bóg w dom. Po odejściu jakiejś wyższej szarży, która specjalnie dużo się pętała, zirytowani Niemcy tak kropnęli, że pocisk odgrzebał skład różnych smakołyków pozostawionych po poprzednikach. Zaczynam rozumieć, czemu mnie nigdzie nie puszczano. Czemu dni kilka straciłem nawet, nim się dostałem do dowództwa dywizji jako do najwyższego cymesu. Ale też poczynam rozumieć, że jak się nie pchać, to wszędzie zawsze nie można, a jak się pchać, to pies kulawy nie zapyta jakim prawem. Tylko że zmądrzałem na jeden dzień przed natarciem i już wojny pozycyjnej wcale nie zobaczę. Chłopaki w tej wojnie pozycyjnej też zwolna poczynają rozumieć, że każdy żołnierz nie umiera. Uprawiają sport czołgania się na przedpole w poszukiwaniu puszek konserwowych pozostawionych przez poprzedników. Przyciągają z wielką dumą jakieś niebywałości. A to orzeszki w konserwie, a to ciastka. Największym powodzeniem cieszy się marchewka w konserwie. Robi się dziurkę, wypija się sok spragnionymi ustami i puszkę z marchewką się wyrzuca. Bo wody nie ma. Bo wody jest wciąż brak. I to, co skąpo dowożą, dowożą nieraz w zardzewiałych bańkach. Z niej, czy z wiecznie konserwowej strawy, czy z odoru trupiego, żołnierze wymiotują. Czegoś się uwziął żygać? Zadają dość retoryczne pytanie takiemu, który właśnie zwraca czerwoną zardzewiałą wodę, jakiej się napił z puszki. O! O! Usprawiedliwia się Wileńczuk. Wojna znudziwszy się! Jeśli się trafi czasem ofiara, dosłana z 7. dywizji jako uzupełnienie, to jest rozmaitość w szarym dniu. Jeden z takich dziadków, ujrzawszy, że strzelają, za Boga nie ryzykował iść do kompanii. Któryś ze spryciarzy wytłumaczył mu, że hełm hełmowi nierówny, bo zależy, jak jaka seria uda się w hartowaniu. Po czym na próbę pożyczył mu własny hełm i przy każdym wybuchu, choćby najdalszym, rzucał w hełm kamyczkiem. Sitwesi zaś za każdym razem winszowali trafionemu niesłychanej, wyjątkowej wytrzymałości hełmu. Na dopłatę za wymianę poszedł cały jeden kasztan, złoty funt, Churchill, scyzoryk wojskowy bardzo pękaty, bardzo uniwersalny i bardzo trudno otwierający się, i 50 fasowanych papierosów w cynkowej puszce. Co to wszystko warte wobec ceny życia?
Inny dziadek, przysypany pociskiem, kiedy go wygrzebano, powiedział pobożnie, wskazując na krzyżyk jerozolimski na piersi. To on mnie uratował. Zbudowani, nabożni słuchacze, a koledzy usadowili go na kamieniach. Po pewnym czasie spostrzegli, że uratowany myje się, <laughs> przebiera w czystą bieliznę i poczyna śpiewać. To mycie zwłaszcza upewniło, że dostał chysia i odesłano go w dół. Inna taka ofiara chwaliła się, że przypikowawszy pod ogniem trafił na drut nieprzyjacielski i przeciął go ku chwale ojczyzny. Słuchający drucik skoczył na równe nogi. Toś ty, sukinsynu, ten kabel przeciął! Tak sobie trwał batalion 14 między żartami i śmiercią. Wypatrywał białego obłoku w dolinie. Dolinę zadymiają, muły idą, woda będzie. Czasem się te muły rozbiegały pod ogniem. Źle było postradać własnego muła, ale przyjemnie było schwytać cudzego, objuczonego bańkami z wodą. Jeden muł widmo, a nie wiadomo nasz czy niemiecki, błąkał się niepojony między pozycjami i żył 2 tygodnie, nosząc wodę na sobie. Czasem zaszeleściły krzaki, mignęła sylwetka i znikła. Zasadzano się na niego na próżno. Tak trwał batalion 14, swoją charówką dając możliwość kolegom z innych batalionów wypocząć i przećwiczyć natarcia. Tu przypisek po bitwie. Trwał, tracąc do dnia natarcia w wojnie pozycyjnej 16 zabitych i 46 rannych. Trwał i potem, kiedy pierwsze natarcie załamało się i odpłynęło. Trwał i później, kiedy drugie natarcie poszło, tracąc 45 zabitych, 163 rannych, kilkudziesięciu chorych odesłanych do szpitala. Trwał na tym odcinku pełne 26 dni.